To był wniosek, który był, jak mówiłem o takim pozytywnych, tak to odbieram, splotach różnych okoliczności. To też mogę powiedzieć w pewnym sensie przypadek, ponieważ chodziłem tam raz na, nie wiem, raz na tydzień, raz na 2 tygodnie do komisji likwidacyjnej na Bagatela i pytałem się, no kiedy panowie zaczniecie sprzedawać ten komputer, kiedy będzie jakiś przetarg czy konkurs ogłoszony. No w międzyczasie dowiedziałem się tam na jakiejś kolejnej kawie z którymś z członków komisji likwidacyjnej, że no komputer to nie wiadomo kiedy będzie, ale mamy do sprzedaży tygodnik Motor. Może pan by chciał kupić. No ja nie dysponowałem takim kapitałem, żeby Motor kupić i uruchomić, ale spotkałem się z kilkoma redaktorami, także z byłym przed zawieszeniem, bo tak samo jak i komputer i Motor były przez kilka miesięcy, no komputer dłużej zawieszony, z Pawłem Kasprzyckim. I panowie namawiali mnie bardzo, jeszcze Włodek Sierpowski, Janusz Atlas, właśnie ten Janusz Atlas był też redaktorem Motoru, Andrzej Dąbrowski, to ten od Zakochania jeden krok. Także to taka czwórka wtedy. I ja zapytałem Patryka McGoverna o możliwość kupienia Motoru jako IDG. Wtedy założyliśmy firmę, nie prowadziliśmy jeszcze działalności, przymierzaliśmy się do tego komputera i potem do Computer Worlda. I McGovern odpowiedział mi jednoznacznie, że nie jest zainteresowany inwestycją w pisma motoryzacyjne, ponieważ no, company policy, czyli taka, nie wiem, polityka, zasady firmowe, są tylko IT magazines, czyli tylko prasa komputerowa wtedy. No ale już ktoś tam zasiał ziarno w mojej głowie, ja chodziłem, zacząłem szukać jakichś pieniędzy na to potencjalnie. Ktoś tam obiecał jakieś pieniądze i zapytałem McGoverna, czy nie miałby nic przeciwko, jeżeli ja bym kupił ten Motor na, cytuję, taki own risk. Nie zdawałem sobie wtedy sprawy, co to znaczy own risk, bo może gdybym sobie zdawał sprawę, to bym tego nie zrobił nigdy, <laughs> ale to były początki kapitalizmu. No więc on mówi, że jeżeli nie będzie konfliktu interesów i nie będę się sam tym zajmował, no to nie ma nic przeciwko. No ale jeszcze raz potwierdził, że IDG nie jest zainteresowane, bo tylko zajmuje się pismami z branży IT. No i tak założyłem swoją firmę z kilkoma kolegami, między innymi wspomnianym Pawłem Kasprzyckim, i zastosowałem podobną zasadę jak McGovern wobec mnie, czyli tam kilka procent udziałów, bo to była spółka z o.o., zaproponowałem kolegom, którzy w to weszli i zarządzali tym i zajmowali się bezpośrednio, a szefem został Tomek, Piotr Tomasz Grabczyński, który później przez wiele lat zresztą pracował, który zresztą później w IDG pracował i przez wiele lat był szefem firmy wydającej Motor. I tak to się zaczęło. Ja pracowałem w IDG, no ale oczywiście no, zawsze, co tu dużo mówić, kapitalizm się rodzi, bliższa koszula ciału. I nie, to pisma były zupełnie z innych rynków, zupełnie inny charakter, no ale dużo, coraz więcej czasu poświęcałem na swoją spółkę, poza tym ciągle były jeszcze jakieś tam nowe pomysły, nowych pism, ale także innych działalności i zdecydowałem się zrezygnować z IDG, zwłaszcza że miałem bardzo dobrego kandydata, mojego kolegę jeszcze ze szkoły podstawowej, którego namówiłem na powrót z emigracji z Londynu, więc jakiś tam wątek patriotyczny jeszcze. Kazimierz Szot, bo tak się nazywał, i Kazimierz Szot we wrześniu czy w październiku 92 roku, jak skończył się rok finansowy dokładnie, bo od października do końca września IDG miał takim amerykańskim sposobem. Wcześniej go zaproponowałem, pamiętam, w Paryżu na takim spotkaniu cokwartalnym Patrykowi. No, przeszedł tam jakieś fazy akceptacji. Ja przeszedłem do Rady Nadzorczej, a Kazimierz Szot został prezesem zarządu. I tak współpracowaliśmy przez niekonkurencyjnej formie przez kolejne 4 lata. A ja nie zajmowałem się wtedy wydawaniem prasy komputerowej. Firma oprócz wydawania motoru zajmowała się też działalnością handlową, także PC-tami, potem sprzętem biurowym, potem to zostało jeszcze jakoś tam rozszerzone. A później, to był chyba 95 rok, jednak ciągnęło mnie do tej prasy komputerowej, no i wymyśliłem Teleinfo.
I tak można powiedzieć, że druga połowa lat 90. to jest wzrost wydawnictwa, umacnianie się. Najpierw Laborpressu, a potem zaraz po 2000 roku Migut Media. I można powiedzieć, że rok 2000 był w pewnym sensie apogeum, może nie apogeum, ale jakby takim najsilniejszym impulsem w życiu wydawnictwa. I było to w sektorze prasy komputerowej, jakie pisma wówczas ukazywały się w Laborpressie, później Migut Media.
To ta sama firma, tylko zmieniliśmy nazwę przy przekształceniu ze spółki z o.o.
To tak, nazwa, tak.
na spółkę akcyjną. Wspomniane przeze mnie Teleinfo, które się od 95 roku ukazywało. Do Teleinfo był dodatek, ale w zasadzie samodzielny grzbiet, nazwaliśmy to raporty Teleinfo, między innymi znane do dzisiaj ukazujące się Teleinfo 500 z takim rankingiem finansowym po przychodach firm działających w tej branży, IT, telekomunikacji, no teraz już oczywiście internetu także. Powstał w 2000, nie, też pod koniec lat 90. IT Reseller, dwutygodnik. Kupiłem i ukazujący się wtedy w Sigma Not Świat Telekomunikacji. To można powiedzieć cztery takie tytuły. No a oprócz tego wydawnictwo jeszcze zajmowało się i zajmuje technicznymi tytułami już dla audiofilii, audio-wideo, wideo live dotyczących techniki jakiegoś obrazu i dźwięku, no, digital photo video, ale to już późniejsze czasy, już po 2000 roku. No, w takim szczytowym momencie weszliśmy w energetykę jeszcze też przez moment, gdy ona wydawała się obiecująco. No to tytułów ukazujących się z różną częstotliwością, no bo raporty miały charakter takich nieregularników, ale w szczytowym momencie mieliśmy 14.